Najważniejsze dobrze zacząć, a później niech będzie tylko lepiej. Zapraszam Was na wysłuchanie kolejnego komentarza biblijnego. Mówi się, że piękno to kwestia gustu, ale może się ze mną zgodzicie, może nie. Według mnie są takie dzieła sztuki, które niezaprzeczalnie są arcydziełami i nie ma co tu dyskutować, czy to jest piękne, czy nie. Z drugiej strony są takie dzieła sztuki, które bardziej można porównać do jakiejś sztuczki albo do gumy do żucia. Jakoś tam się przeżuje, jakiś smak daje, trochę cukru ma, ale nie nasyci człowieka. Albo po prostu jest brzydkie, niezaprzeczalnie brzydkie. I z zasady ta sztuka właśnie jest ciemna, mroczna, oparta na brzydocie śmierci, antywartościach. Przedziwne to jest w naszej naturze, o czym mówi Pismo Święte. Ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło i podają uzasadnienie, dlaczego taka tendencja autodestrukcyjna. Bo złe były ich uczynki. Złe były ich uczynki. Niestety może być tak, że Pan Bóg nas bardzo mocno kocha. Chce, żebyśmy to odczuli, ale grzech nas oddziela od doświadczenia tej miłości Bożej. Nie wchodzimy w Boże plany. Dlaczego? Bo bardziej umiłowaliśmy ciemność i argumenty nie przemówią, bo tu niepotrzebne są argumenty, tu potrzebna jest decyzja. Tak, chcę wybrać dobro. Chcę wybrać arcydzieło, a to nie tylko to, co jest gumą do żucia, jakoś sycącą. Tą, która jest mi na rękę i zamykam się w moim małym światku, który jest jakoś bezpieczny. W jakiejś bańce mydlanej, w której czuję się bezpiecznie i nie wychodzę poza strefę komfortu. Ta miłość niszczy lęk, ta miłość niszczy grzech. Pan Bóg się nie zgadza na ten stan grzechu i tego, że żyjemy tak, jakby Jego nie było. Dlatego właśnie posłał swojego Syna, Jezusa, który zmarł na krzyżu, aby ciebie odkupić. Ten krzyż jest kluczem dla ciebie do nieba. Pan Bóg zainterweniował i zaprasza cię. Nawróć się, zmień swoje życie, pójdź za mną. Przyjmij owoce tego odkupienia, tego zbawienia. Bo cię kocham, bo chcę dla ciebie dobra. Zobaczcie, ilu ludzi potruło się, zanim wymyślono dobrą książkę kucharską. Ile tam dorzucono rzeczy, które były niesmaczne albo niestrawne, albo nawet trujące, zanim powstała współczesna właśnie książka kucharska. Ilu lotników rozbiło się i zabiło, zanim stworzono te samoloty, które znamy.
Ty masz Pismo Święte, ty masz Bożą mądrość. Nie musisz po 30 latach życia stwierdzić, a porozbijałem się, to teraz już zacznę solidnie według Bożego architekta budować samoloty. A potrułem się tak, że po prostu życie stało się nieznośne. W końcu skorzystam z tej książki kucharskiej, którą Pan Bóg napisał, żeby się nie truć. Nie, możesz to wszystko mieć za darmo. Masz do wyboru jakąś truciznę, która w pierwszym odczuciu jest smaczna, nabita cukrem i masz do dyspozycji wodę, która może w pierwszym odczuciu nie jest jakaś wspaniała w smaku, ale ona nasyci, bo to jest woda łaski. Nie daj się skusić pozorami. Zobacz, że w świątyni byli kupcy, którzy sprzedawali, wymieniali monety, sprzedawali woły, owce, kozy, te zwierzęta. Oni wszyscy byli przekonani co do tego, że bardzo wielką przysługę robią tym, którzy wiele kilometrów pielgrzymują do Jerozolimy. Nie muszą tachać tych wszystkich owiec, bydła. Mają miejsce, gdzie mogą wymienić pogańskie monety na takie, które się nadają do ofiary na świątynię. Nie są nieczyste, skażone. W związku z tym porozkładali się na tym dziedzińcu świątyni, no i służyli ludziom. Człowieku, nie musisz 80 kilometrów iść z owcą, tutaj kupisz. Oni byli przekonani do tego, że dobrą misję podejmują. Byli przekonani, że dobrze robią, a przychodzi Jezus i skręca bicz i ich rozpędza, wyrzuca te monety i mówi: nie róbcie z mojego miejsca, z domu Ojca targowiska. To nie tak ma wyglądać. W twoim sercu może narosło bardzo dużo brzydoty, którą nazywasz pięknem. Bardzo dużo pozorów dobra, które tylko są pozorami, a tak naprawdę są złe. Pan Jezus chce skręcić bicz, przyjść do twojego serca, by tam oczyścić to serce, by uporządkować, wyrzucić osły, te woły, głupotę, nieczystość i wiele innych złych rzeczy. Tylko musisz Mu pozwolić i przyjąć tę miłość. Pozwolić Mu. Więc chciałbym, niezależnie od tego, gdzie jesteś, w jakim stanie jesteś, czy jesteś w stanie łaski uświęcającej, chodzisz do kościoła, czy nie, żebyś razem ze mną się teraz pomodlił takimi słowami. Będę je mówił, a ty je powtarzaj. Proszę cię o to. Panie Jezu, Ty mnie kochasz. Dodaj mi wiary, że przykazania są dla mojego dobra. Oddaję Ci moje życie. Króluj w nim. Pomóż mi w nawróceniu. Przybliż mnie do siebie.
Spraw, bym złożył pocałunek na Twoim ciele, przyjmując za każdym razem Komunię Świętą. A błogosławieństwo dobrego Boga, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na Was i pozostanie z Wami na zawsze. Amen. No cóż, poważnie się robi, ale mam nadzieję, że ta miłość przebija przez Was i będziecie się nią dzielić z innymi. Podacie dalej tym, którzy potrzebują tych słów, udostępnicie, dacie łapkę w górę, zrobicie te banały i będziecie subskrybować kanał ten właśnie. Błogosławię Was.